Cześć! Dzisiaj kolejne ćwiczenie, tym razem angażujące mięśnie pośladkowe i mięśnie ud. Wykorzystamy zgrzewkę wody lub 5-litrową butelkę z wodą. Oczywiście, jeżeli na początek czujecie, że nie macie tyle siły, żeby używać ciężaru, wykorzystajcie ciężar własnego ciała. Na początku naprawdę to wystarcza. Będziemy siadać i wstawać. Może to być z krzesła, może być z kanapy, może być z taboretu, fotela, łóżka, cokolwiek macie dostępnego. Delikatnie rozstawcie stopy szerzej niż swoje biodra. Siadamy na brzegu naszego, tutaj mojego fotela. Ciężaru jak na razie nie będę brała. Ściągamy barki, łopatki w tył. Za zadaniem mamy wstać jak najszybciej do góry, nie tracąc tutaj spięcia ciała. Unikamy bujania się do przodu. Zaraz Wam zademonstruję to ćwiczenie od boku. Wdech. Można pomóc sobie wypychając ręce do tyłu. Jeżeli mamy na tyle siły, jeżeli mamy jeszcze więcej siły, przytulamy do siebie zgrzewkę wody. Zwróćcie uwagę na moje kolana, są skierowane w stronę, która jest wyznaczona przez moją stopę. Czego musimy unikać? Przede wszystkim pochylania się i ściągania kolan do środka. Zobaczcie teraz to ćwiczenie od boku. Uginamy biodra i schodzimy pośladkami do dołu. Lekko biodra w tył. I tak samo z ciężarem. Ściągamy łopatki, staramy się ich tutaj nie puszczać, żeby się nie wgarbić. Wykorzystujmy to, co mamy w domu. Naprawdę warto poćwiczyć codziennie. Pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnym filmie.